Fundusze Europejskie z ludzkiej perspektywy. Podcast Urzędu Marszałkowskiego Województwa Łódzkiego.
Nazywam się Filipczak Agnieszka i tematem tego podcastu będą fundusze europejskie oraz regionalne programy operacyjne. Wytłumaczę, kto korzysta z funduszy, na co są przeznaczone środki unijne. Regionalnym programem operacyjnym można nazwać zbiór działań dotyczących wspierania rozwoju danego regionu, podejmowanych przez organy samorządu województwa, na przykład urzędy marszałkowskie. Każde województwo w Polsce posiada swój regionalny program operacyjny. W każdym województwie zdefiniowane są kluczowe obszary rozwoju dla danego obszaru. W województwie łódzkim są to na przykład zatrudnienie, konkurencyjność przedsiębiorstw, edukacja czy ochrona środowiska. W każdym obszarze realizowane są projekty. W związku z tym finansowane są różnorodne przedsięwzięcia, z których na co dzień korzystają wszyscy obywatele. W ostatniej perspektywie unijnym w województwie łódzkim w ramach regionalnego programu operacyjnego zrealizowano łącznie prawie 6 tysięcy inwestycji na kwotę dofinansowania z funduszy blisko 4 miliardów euro. Były to projekty związane z zatrudnieniem, infrastrukturą, ochroną zdrowia czy edukacją. Ogólnie projekty są kierowane zarówno do przedsiębiorców, instytucji otoczenia biznesu, jednostek samorządu terytorialnego. Wtedy mówimy tutaj o przedsięwzięciach stricte infrastrukturalnych, ale też projekty dedykowane są firmom szkoleniowym, fundacjom czy innym podmiotom, które realizują projekty społeczne i edukacyjne. Odbiorcami takich projektów może być każdy mieszkaniec województwa. Przykładami konkretnych przedsięwzięć w województwie łódzkim są budowa łódzkiego metra czy budowa basenów termalnych w Uniejowie. Największe dofinansowanie trafiło na budowę dróg i kolei. W województwie powstało 369 km dróg i sieci kolejowej. Kupiono także 165 sztuk nowoczesnego taboru komunikacji miejskiej, a prawie 200 tysięcy gospodarstw domowych podłączono do internetu. W ubiegłym roku wsparcie w ramach regionalnego programu województwa łódzkiego w znacznym stopniu ułatwiło walkę z wirusem i walkę z pandemią. Dzięki funduszom unijnym szpitale zostały wyposażone w niezbędny sprzęt do ratowania ludzkiego życia. Zarząd województwa łódzkiego przeznaczył blisko 110 milionów złotych na zakup karetek, innowacyjnych łóżek do intensywnej terapii, a także 7 milionów złotych na aparaturę, środki ochronne i finansowe wsparcie personelu medycznego. Środki z Unii Europejskiej wsparły także małe i średnie przedsiębiorstwa. W Łódzkiem przeznaczono 141 milionów dla przedsiębiorców na przeprofilowanie swojej działalności, a 57 milionów złotych na finansowanie kapitału obrotowego. Dzięki takiemu wsparciu wiele firm mogło utrzymać się na rynku. W nowej unijnej perspektywie finansowej na lata 2021-2027 nadal będzie można korzystać z dużych środków i wysokiego poziomu dofinansowania. Łódzkie otrzyma co najmniej 1 600 000 000 euro w ramach programu regionalnego. Do regionu trafią też środki z Funduszu Sprawiedliwej Transformacji.
Kolejne 344 miliony euro. Pieniądze unijne trafią także do województwa łódzkiego z Funduszu Odbudowy oraz programów krajowych finansowanych ze środków polityki spójności. Warto zatem śledzić komunikaty pojawiające się na stronie internetowej rpo.lodzkie.pl, obejmujące nowe nabory w ramach konkursów unijnych i publikacje dokumentów strategicznych. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.